W ostatnich dniach Telewizja Polska ogłosiła listę finalistów krajowych preselekcji, którzy zostali wyłonieni przez specjalnie powołane jury. W skład tego gremium wchodziły znane osobistości, w tym Piotr Krajewski z Radia ZET. Na wielkim finale preselekcji wystąpi ośmiu kandydatów, a o ostatecznym wyborze zwycięzcy zdecydują telewidzowie poprzez głosowanie S M S. Telewizja Polska wkrótce ujawni szczegóły dotyczące tego ekscytującego wydarzenia. W ciągu najbliższych tygodni wszyscy zainteresowani będą mieli szansę lepiej poznać finalistów, którzy będą się pojawiać na antenie Radia ZET. Kiedy dokładnie możemy się tego spodziewać? Warto śledzić informacje, które będą publikowane na naszych mediach społecznościowych oraz uważnie słuchać anteny. Już w najbliższy poniedziałek, dziewiętnastego stycznia, o godzinie dwudziestej na antenę wejdzie jako pierwszy gość Stasiu Kukulski. Jego rozmowa z prowadzącymi przybliży nam nie tylko sama selekcję, ale również atmosferę towarzyszącą temu spektakularnemu wydarzeniu. Warto zwrócić uwagę, że reprezentacja Polski na konkursie piosenki Eurowizji dwa tysiące dwudziestego szóstego, który odbędzie się w Wiedniu, także nabiera kształtów. Austria uzyskała szansę na organizację tego prestiżowego konkursu po zwycięstwie z utworem Wasted Love. Dwa półfinały zostały zaplanowane na dni dwunastego i czternastego maja, natomiast finał konkursu odbędzie się szesnastego maja. Polska natomiast wystąpi w drugiej części pierwszego półfinału, co daje spore nadzieje na dobry wynik. Czy miałeś okazję być świadkiem czegoś zaskakującego w związku z tymi przygotowaniami? A może masz pomysły na tematy, które powinny zostać poruszone w naszym programie? Serdecznie zapraszamy do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i sugestiami. Możecie to uczynić, kontaktując się z nami przez czerwony telefon Radia ZET. Pamiętaj, że Twoje zdanie ma znaczenie, a każda opinia może przyczynić się do wzbogacenia programu o ciekawe elementy.